Na, na dzisiaj jest wystawa przed dworkiem w Miętnem. O godzinie piętnastej jedziemy do Woli Rębkowskiej na zaproszenie Koła Gospodyń i Gospodarzy Wiejskich. Tam będzie wystawa na placu O S P i poczęstunek. Serwują nam panie poczęstunek, to znaczy bigos będzie, ciasto, kawa, herbata. Następnie na godzinę siedemnastą do Garwolina, konkretnie na ulicę Sanatorską, na Starówkę.
Czyli na Starówkę. Jak to mówią, na końcu, tak?
Zapraszam Krzysiu, Kot i portal dawny powiat Garwolin i okolice.
Aha.
Także cały program.
No. Pogoda dopisała, tylko się cieszyć.
Cieszę się, że wy jesteście dla mnie, to jest tak, tak, tak.
<laughs> No hej.
Założyciela klubu, pana Tadeusza Barankiewicza. I to jemu oddaję głos, bo kto będzie umiał piękniej opowiedzieć o tych autach, jak nie ich ogromny pasjonat. Życzę Państwu dobrej zabawy i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję serdecznie pani dyrektor za przedstawienie. Ja na początku chciałem takich kilka swoich refleksji, a mianowicie osobistych. Jak kupiłem swojego Citroena dwa lata temu, zaświtała mi myśl, aby spróbować w naszym tutaj okręgu zorganizować podobnych osób i założyć klub za przedwojennych samochodów. Było to naprawdę bardzo trudne zadanie. Chciałbym powiedzieć, że moim marzeniem takim życiowym wcześniej jeszcze było mieć jakiś pojazd, który byłby starszy ode mnie i żeby był sprawny, żebym mógł nim jeździć. Wśród motocykli, które mam, nie udało mi się zrealizować marzenia, bo najstarsza to I F A B K trzysta pięćdziesiąt z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, a więc no, nie udało mi się. Natomiast Citroen mój A C cztery F jest starszy ode mnie dwadzieścia dwa lata i jest na chodzie i mogę nim się poruszać. Sama, cała początek nasz to był apel do Twojego głosu, do redakcji Twojego głosu, o to, żeby nam pomogli w artykułach I podałem swoje namiary, żeby można było znaleźć osoby. Nie było e, łatwo, no ale udało się, słuchajcie. Udało się na jesieni, powołaliśmy tu dzięki Twojemu głosowi, pomogli nam bardzo dużo, powołaliśmy historyczny autoklub Garwolin, który ma dosyć mocny reżim. To znaczy w naszym klubie mogą e, być właściciele, należeć do klubu właściciele samochodów przedwojennych. A mianowicie ostatni rocznik to jest tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć i starsze. Są to rodzynki, nie ma tego dużo, tak jak tutaj widzicie na placu, wspomogli nas troszkę koledzy, udała się pogoda, jest wszystko ok. Po założeniu tego klubu pierwszym naszym takim przedsięwzięciem było napisanie pisma do starostwa powiatu Garwolin z prośbą o przydzielenie nam w dworku miejsca siedziby na nasz klub. Motywowaliśmy to tym, że nasze staruszki pięknie komponowałyby się z tym starym parkiem, no i pięknie by się komponowały z tym dworem. Dużo nie udało, nie, nie, nie trzeba było przekonywać pana starosty. Dostaliśmy siedzibę, za co serdecznie, serdecznie dziękuję na ręce pana e, Marka tutaj, że mamy gdzie się przytulić, mamy miejsce na e, spotkania. E, chciałbym powiedzieć, że okoliczności e, różne życiowe nie pozwoliły nam, żeby otwarcie, e, otwarcia dokonać naszego klubu w ubiegłym roku. Przełożyliśmy to na wiosnę, na dwudziestego czwartego kwietnia. Mamy pogodę, cieszymy się, że możemy Państwu te nasze pojazdy za, zaprezentować. Na nasze dzisiejsze spotkanie, na naszą inaugurację historycznego autoklubu Garwolin zaprosiliśmy gości. No, nie wszyscy może dotarli, ale większość jest. I tak naprawdę serdecznie witam starostę powiatu garwolińskiego, pana Marka Ziędalskiego. Witam serdecznie. No tutaj wójta, wójta też nie ma. Serdecznie witam dyrektorkę, która rozpoczynała praktycznie dzisiejszą naszą, nasze święto, dyrektorkę Powiatowego Centrum Kultury, panią Małgorzatę Antolak. Witam serdecznie też Osobę wspierającą panią Barbarę Jarzynę z Powiatowego Centrum Kultury w Miętnem. Witam serdecznie zastępca dyrek-, zastępcę dyrektora naczelnego Twojego Głosu, który, jak wspomniałem, bardzo, bardzo e, dziękujemy za to, że jesteśmy, pana Jarosława Staszczuka. Witamy serdecznie. Witamy e, też e, panią redaktor portalu eGarwolin, panią Urszulę Rutę. E, nadmieniam, że portal e, eGarwolin i e, Twój Głos jest, patronuje naszej imprezie. Witam e, pozostałych redaktorów, którzy e, nie zapowiadali się, a z tego co wiem, e, że są na naszej imprezie. I następni goście. Witam e, serdecznie pana Piotra Wojdygę, wiceprezesa Klubu Dawnych Motocykli Magnet w Mińsku Mazowieckiej. Jest to klub, do którego ja należę też. Witam e, pana Krzysztofa Kota, portal Dawny Powiat Garwolin i Okolice. Serdecznie witam i chciałem powiedzieć, że o siedemnastej spotykamy się u niego na specjalne zaproszenie na ulicę Senatorską. I tutaj witam serdecznie rodziny ukraińskie zamieszkałe w tutejszym dworku, które obchodzą dzisiaj pierwszy dzień świąt wielkanocnych. Życzę Wam zdrowia, spokoju i szczęśliwego powrotu do swych rodzin po zakończeniu wojny. Myślę, że to będzie niebawem. Paniom też z Ukrainy i dyrekcji dworku dziękujemy za poczęstunek. Panie upiekły ciasto, włączyły się do naszej, do naszego święta. E, mamy napoje. Proszę bardzo wszystkich o częstowanie się. Bardzo serdecznie witam moich przyjaciół, których zaprosiłem osobiście, którzy mnie nie zawiedli. Cieszę się, że jesteście razem ze mną tutaj. Witam pozostałych gości zainteresowanych dawną motoryzacją. Teraz pasowałoby kilka słów powiedzieć na temat samochodów. Otóż właścicieli samochodów. Otóż pilotem naszego dzisiejszego przejazdu jest pan Jacek Prawdzik, członek klubu motocykli dawnych Magnet w Mińsku Mazowieckim na swoim N S U z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. Następnie pierwszy samochód po, motocykli, po motocyklach jest własnością pana Janusza Morany, nie, Arkadiusza Borkowskiego. To jest Citroen Torpedo z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Najstarszy y, samochód y, na tym naszym spotkaniu. I o, o dziwo drugim samochodem, nie wiem czy są y, kuzynami, to jest y, Janusz Borkowski i jego samochód, ten świecący się czerwono, y, y, wiśniowo-biały, y, to jest Citroen A C cztery z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Następny samochód to jest Citroen A C cztery F z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Ten taki fioletowy to jest mój Citroen. Dalej samochód pana Andrzeja Muchy, Renault Prima Quattro z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku i niebieski, piękny samochód Citroen pana Jarosława Milczarka, Citroen jedenaście B L z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. I zapomniałem, przepraszam bardzo mojego serdecznego kolegę, Ford T z roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym pana Zbyszka Nowosielskiego. Chciałem powiedzieć, że pan Zbyszek jest uprawnionym rzeczoznawcą ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Jest rekonstru-, rekonstru-, rekonstruktorem, słuchajcie, już mi się język nie, wielu pojazdów wojskowych, a też organizuje rekonstrukcję bitew i różnych okoliczności, okolicznościowych wojennych historii. Dwa słowa o naszych pojazdach. Słuchajcie, pierwsze pojazdy samochodowe, może nie każdy zwrócił uwagę, były upodabniane do starych pojazdów konnych.
Dwa ostatnie e, pojazdy nazywane może niechlubnie pojazdami gangsterskimi.
Były to
Tak nazywali, nazywało się kiedyś w żargonie. Chciałbym powiedzieć o tym, e, jakie różnice e, dzielą e, obecną motoryzację e, z tą, e, którą prezentujemy. E, będę mówił o tych naszych starach, starych samochodach. Otóż skrzynie biegów były niesynchronizowane. Nie wiem, czy wszyscy rozumieją, to jedzie się tymi samochodami tak jak starymi ciągnikami. Trzeba dwa razy wysprzęglać, żeby zmienić bieg, bo inaczej to bardzo zgrzytają skrzynie biegów. Hamulce są bębnowe. W niektórych pojazdach każdy hamulec napędzany jest oddzielną linką naciągany. Nie ma wspomagania hamulców. Brak wspomagania kierownicy. Brak ogrzewania i klimatyzacji. Instalacja sześciowoltowa w większości pojazdów, a więc oszczędność prądu.
W samochodach nie przewidziano pasów bezpieczeństwa. No i to jest jedyne, co zostało nam w spadku i nie musimy je, ich montować. Ryzykujemy, jeździmy bez, bez pasów. Natomiast jeśli chodzi o Forda T, o ile by tymi naszymi pojazdami jakoś tam ze zgrzytaniem pojechał e, pierwszy lepszy kierowca, to jeśli chodzi o Forda, to już miałby poważny problem. Fordy, na Fordy odbywały się specjalne kursy. Takie kursy pan e, e, Zbigniew prowadzi. Otóż jak jechać samochodem, który gaz ma przy kierownicy, natomiast w podłodze ma trzy e, dźwignie. Jedna dźwignia jedziemy do przodu, druga do tyłu, no i hamulec. Jeszcze dodatkowo regulacja przyspieszenia i opóźnienia zapłonu przy uruchomieniu i jazdy. Jest to bardzo skomplikowane i podejrzewam, że Fordem pierwszy przeciętny e, kierowca nie, nie pojechałby. Także ja miałbym e, tyle. Dziękuję serdecznie wszystkim za wysłuchanie e, moich przemyśleń. Dziękuję za przybycie. I e, proszę kolegów e, z naszego klubu, żeby e, przy samochodach stanęli. Jeśli będą jakieś pytania, chociaż je, są samochody opisane, e, bardzo proszę po, porozmawiać. Chętnie udzielę wszelakich odpowiedzi. Dziękuję bardzo.
Z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Następny samochód to już taki luksusowy.
No dobrze.
Samochody się dzieliły wtedy na karety i gangsterskie. Ten gangsterski samochód jest pana Andrzeja Muchy. To jest Citroen, Renault, przepraszam, firma Łapy.